Hej, hej, hello, moje słodziaczki. Będziemy kontynuować naszą wspólną przygodę w Minecrafcie. Zakończyliśmy ostatnio na tym, że zakopaliśmy się w ziemi i nas gonią straszne potwory, a my nie wiemy, gdziekolwiek jesteśmy. Gdziekolwiek jesteśmy. Więc wstajemy. Jesteśmy tutaj zakopani żywcem przez samego siebie. Znaczy przez siebie samego. Jest ciemno. Nie wiem, co się dzieje tutaj. Tam widzę. Oho, no. Widzimy tam wredną jędzę. Hmm. Zrobimy sobie może tutaj piecyk. Przygotujemy się do pysznego kurczaka. Też nie wiem, gdzie jest pyszny, że jest tylko jak piksele, a Inglisza. Mieczysław. O, choć trochę tego życia nam odnowiło. Jesteśmy trochę w kiepskiej sytuacji. Wracając, pomijając, yy, wracając do tematu z poprzedniego odcinka, jeśli chodzi o tematy, które byście chcieli obejrzeć, e, e, akurat podpowiem wam, że jeśli chodzi o sport, to konkretnie nie wypowiem się za bardzo, na przykład, oprócz tego na przykład, że po prostu jeśli chodzi o oglądanie, to wolę sam obejrzeć, znaczy nie sam <laughs> obejrzeć, wolę sam wykonać jakąś dyscyplinę. Lubię oczywiście pływać i jeździć na rowerze. Nie lubię, jak ktoś to robi za mnie, lubię patrzeć, jakby ktoś to robił, bo gdzie jest przyjemność z tego. Oczywiście, jakbym miał na przykład właśnie syna albo tam, to faktycznie bym oglądał co które są i byłbym dumny z tego. I dlatego trochę nie, nie oglądam mecze, bo dla mnie to jest właśnie, no może nudne dla mnie to jest, bo jakoś mnie nie ciekawi, jak patrzę na innych ludzi biegających za piłką, zamiast sam to robić, tylko siedzieć na kanapie i patrzeć, u, nie, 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 a da, to była brzoza, a nie szkielet. Yy, I patrzeć właśnie, jak wszyscy ganiają się za tą piłką i w tym czasie właśnie też nie rozumiem, dlaczego wielu ludzi, wielu kibiców yy, się właśnie tak frustruje nad głupimi meczami. Dla mnie to jest po prostu głupie, panie drodzy, zrozumcie to, że jeśli y, przeciwna drużyna strzeli gola i właśnie akurat kibice tej drużyny, którzy dostają właśnie gola, znaczy e, ten, to została im bramka strzelona, nie rozumiem tej frustracji, potem właśnie jej y, wyrzucają na przechodniów i ludzi innych, niewinnych, albo właśnie dookoła siebie ludzi, tam ludzi, z, fanów przeciwnego klubu. Proszę was bardzo, to nie jest akurat powód do bujek, do demolek i tak dalej. Więc dlatego też, jeśli chodzi o sport, to głównie się nie wypowiem, oprócz tego, że najwyżej jaki, jaki bym upra- jaki się uprawia, jaki byłby lepszy do uprawiania. Pływanie jest bardzo zdrowe, bieganie to są bardzo właśnie bardzo aktywne sporty, dość dużo konsumują energii. Można tylko nabrać kondycji, a może szybko to nie, no nie będę kłamał, bo widać, że nie jestem tutaj akurat panem atletą.
Tyle jeśli chodzi o sport. Mogę akurat głównie w filmach, książkach wypowiedzieć się wam, przykładowo horrorach, ale no nic, zno, z nowości to nie oglądałem, jak Midsommar, e, ponoć bardzo, znaczy ponoć bardzo straszny, ale bardzo też zarówno obrzydliwy w kategorii gore, czyli właśnie lecą właśnie wnętrzności wszędzie, no, krwi i okropnych widoków, jak na przykład właśnie połamane kończyny, a jeszcze no, kończyny okropnie właśnie złamane, wygięte w ogóle nie, w nieludzki sposób. A właśnie nie jestem za bardzo właśnie fanem takich horrorów, to prawda. Najlepszym horror to właśnie psychologiczny moim zdaniem, albo taki, który się nie opierają na e, okropnych widokach, czyli właśnie e, tutaj kończyny piłą mechaniczną e, odcięte i tak dalej. No jeszcze jest e, mniejszy gatunek zwany jeszcze, który nazywam e, torture porn, który jest kompletnie polega właśnie na tych flakach i tak dalej. No jest to najlepsze odcinki, bardzo akurat mogą się e, zasiać na... <gasps> Shit, spal się, spal się, spal się, spal się. Okej. Okay. Ostrożnie, nie chcę upaść i stracić zdrowia. Tak, jak jesteśmy? Dotarliśmy do brzegu, co jest naszym takim zapasowym był planem, drugim obiektywem. Ale dobra, na razie musimy wrócić do domu. Wiedzieć, gdzie my jesteśmy. Widzę tutaj ryb, co prawda mnie trochę irytuje. Nie irytuje, raczej mnie martwi to, że nie mam właśnie źródła pożywienia, żeby się wyleczyć, bo widzicie, na jakim teraz stopniu jesteśmy zdrowia. W ogóle muszę właśnie włączyć auto-jumping. Dobra. Bez e, automatycznego skakania. Nie, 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 o shit. Pal się, pal się, pal się. Do diabła. Nie wiem, może sobie może... O, one za mało tego nadal. Złota, żeby, żeby zrobić sobie yy, jabłuszko złote. Z horrorów. Horror, horror, wracając do właśnie. Znaczy horrory już w innym odcinku opisałem, ale tak samo wracam do głowy temat, jaki znam bardzo, bo jestem fan, fanatykiem horrorów, lubię. Szczególnie jestem fanem serii Obcego, co trochę mnie smuci właśnie przebieg serii, gdzie poszedł. Teraz Disney ma prawa do Obcego, co jeszcze <laughs> tym bardziej mnie martwi. Oh my god, to mnie martwi, że to się stanie jak trochę ze Star Warsami. No, chociaż aż takim wielkim fanem Star Warsów nie wiem, chociaż to jest kultowy film, przyznam, przyznam.
Ale nie lubię, więc wracając właśnie, nie lubię... O! Nie lubię remake'ów, remake'ów teraz horrorów nowych, chociaż nie oglądałem jeszcze Suspirii, chociaż polecali, nie, po, nie wypowiem. Może trochę lepiej wygląda niż oryginał Suspirii z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego któregoś horror włoski, który opowiada właśnie przygodę dziewczyny, która była w szkole z internatem, głównie w szkole, w szkole baletu, który jest akurat sekretnym sabatem czarownic. Nie będę bardziej już spoilerować, jeśli ktoś jest zainteresowany. No, film z tamtych czasów to film z tamtych czasów, więc jeśli ktoś wie, o co mniej więcej mi chodzi, to wie, o czego oczekiwać. Jest... Znaczy, jakbym wam to opisał, często w takich filmach jest e, taka cisza na tle, właśnie jak w moich na razie film, e, odcinkach tutaj, jak widzicie. Nie ma za dużo akcji i często um umyka mi tematu, więc możecie to samo oczekiwać w tym filmie. Ale na... obejrzało się, chociaż z góry go aż tak nie będę polecał. Dobra, mamy trochę jedzonka, więc jesteśmy uratowani. Teraz musimy znaleźć sobie domek. No. Hmm. Musimy wrócić się do gór. Powinienem sobie robić jakieś szlaczki, żeby odnajdywać, ale wracając do głównego tematu, jak zwykle odbiegam. Bardzo was przepraszam. Nie jestem za bardzo remake'ami. Bywają dobre. Mogą być dobre, jak Resident Evil dwa. To jest bardzo dobry ten remaster. Remake to jest właśnie w ogóle zrobienie od nowa gierki, pomysł nowe mechaniki, coś podobnego, coś tam dodadzą sobie. A remaster to głównie właśnie odświeżenie po prostu jakości grafiki, a filmów to głównie mamy remake'i. Oj, do diabła, w ogóle nie wiem gdzie. Oczywiście są stare filmy, stare horrory, o, które są dobre, jak Poltergeist, moim zdaniem bardzo, bardzo dobry horror. Evil Dead, też kultowy. Są, remake'i nie dają takiej satysfakcji, takiego odczucia i nawet właśnie nam psują smak. Jak teraz właśnie kontynuacja, powiedzmy pseudo-kontynuacja Lśnienia, co mnie trochę to martwi. Lubię uniwersum Stephena Kinga, chociaż no naj, największego tematu tutaj nie, najbardziej się nie wypowiem, bo aż tak nie znam się szczegółowo co gdzie jak, wiem co, tylko że wszystko ma mniej więcej ze sobą jakieś powiązanie. Każdy film ze sobą, wszystko się dzieje jakby w jednym świecie. A, ale tak jak pokazałem to lśnienie, to będzie, zamiast horror będziemy mieć tym razem film akcji. Hmm. Kurczę, kompletnie jesteśmy zagubieni. <gasps> Znaleźliśmy. Dobra. Jesteśmy w domu. Czyli to tam. Tam jest, tam mamy wybrzeże, więc teraz będziemy robić Odyseję.
O, bardzo uwielbiam thrillery, bo też są bardzo dobre filmy zawsze. Też potem zapewnić nam gęsi skórki i takie uczucia. I polecam w takim przypadku na przykład Seven, jeśli ktoś jest zaciekawiony. Detektywistyczny thriller psychologiczny właśnie. Bardzo mroczny, który polega na tym, że jest zabójca, który zabija innych morderców na podstawie siedmiu grzechów głównych. No w końcu Seven. Ale więcej wam nie powiem. Plus tam się pojawia Morgan Freeman. Polecam gorąco. Ale też pamiętajcie, że macie własną swoją opinię, więc nie wszystko, co polecam, może być dobre. Przynajmniej dla was, albo, dla, albo ogółem. Mogę mi jest potrzebne. Okej. O, mamy w ogóle chyba złoto, wystarczy, złoto wystarczająco. Ale złote jabłuszko zrobimy sobie, bo nie mam życia w tej grze. A, patrzcie, miałem materiał na złote jabłko, tyle, tyle materiału, żeby to zrobić, ale nieważne. Zrobimy sobie tutaj. Też zawsze są dobre wznowienia. Znaczy, mogą być po prostu wznowienia, że wznowienia do serii. Jeszcze mamy z czymś takiego do czynienia. Dalsza kontynuacja albo pojawienia się, pojawienie się w tym samym uniwersum. Przykładowo, czy to już bardziej wznowienie było, finałowy sezon y, Samuraja Jacka, chociaż to jest bardziej kontynuacja, więc przepraszam, wznowienia serii. To było trochę wznowienie. Gdzie zadziałało, był deszcz i nasze bałwany są całe. Bardzo dobrze. Przedniogłowego na razie nie będziemy robić, ale zrobimy sobie łódeczkę. A łódka jest? Łódka, łódka, go, wszystko ok. Sobie wyjmujemy te, sobie porobimy więcej. Potrzebujemy trochę więcej zbóż, potrzebujemy jedzenia na drogę. Tam to nic nie zapewni nic. Znaczy, to też pamiętajcie, że nie jestem takim po prostu starym dziadem i mówię, że wszystko co nowe jest złe, co prawda. Nie, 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 nie. Uważam, że potrafi, potrafią być rzeczy nowe, które są dobre. Tak samo jak z muzyką, tak samo jak z filmami potrafią robić. Po prostu chodzi czasem o, po prostu o produkcję i jakość. To nie chodzi o to, że jest nowe, jest złe, tylko chodzi właśnie o wykonanie tego. No czasem, no czasem faktycznie przyznam, że mam problemy z jakimiś trendami, że tam jest inaczej popkulturą, ale to aż tak nie, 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 nie smacza mi rzeczy. A być może trochę nowego rapu. Do rapu nie mam takiego problemu, bo sam słucham, bardzo lubię. Do polskiego, ale też... To co to? Diabła to było? O? Co to były za dźwięki? No, nieważne. Okej, tu mamy mapę, tu mamy widoczne co, co gdzie jest. Okej. Chciałby się szczerze kolejny. Kurczę, myślałem, że mapa dużo więcej weźmie. To jeden się w tym czasie rozmnoży bambus. Będziemy mieć więcej. A i znowu odbiegłem od tematu, wybaczcie mi w ogóle. Co my mówiliśmy o remake'ach, o filmach? No właśnie. Ja na przykład uważam, że nowy film D C, Joker, był dobrym filmem, bardzo dobrym dla mnie.
Bo może też będę szczery, wyrosłem trochę z tego yy, o filmu superbohaterach i tak dalej. To już nie jest dla mnie. I nie, chociaż no wiadomo, Joker to nie jest superbohater, ale jest gwiazdą tego filmu. No postacią. To o wiele lepiej właśnie wolę takie mroczne, no nie jestem edgy. Nie, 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 nie. Chociaż lubię dodać powagi do tej postaci. Szczególnie właśnie dobrze odwzorowuję do, czy do oryginalnego Jokera? No na pewno nie oryginalnego, to na pewno Jokera z Killing Joke. Jakby genezy tej postaci. I właśnie, że je... A, dobra, może lepiej nie będę spoilerował, jeśli ktoś nie oglądał. Też nie jestem najlepszym analitykiem filmy. To mogę powiedzieć, że to mi się podobało, bo taki pomysł tutaj zawierali, że jeden zły dzień może po prostu naprawdę zmienić człowieka. Teraz szukamy naszej kolumny, która jest naszą jakby latarnią morską i nigdzie nie widzę. Ale dobra, idziemy do brzegu teraz. Chyba. Au. Dobrze miejsce. W ogóle właśnie w, w pierwszym odcinku powiedziałem, że to bawełna. Nie, przepraszam was, to jest wełna. Bawełnę zbieramy z roślin. The more you know. Kurczaki już mi się kolejne ten hmm, lewitujące góry. To chyba nie tutaj. Ale dobra, idzie. Kurczaki. Tym. Siedziałem się w głównej bazie i mamy już noc. Niedobrze, niedobrze. Ja się w ogóle znowu poszedłem w ogóle w złym kierunku. A, przydałby się mod y, Rei's Minimap. No ale to łatwiej, no dobra, bez tego będziemy się bawić. Lubię tą, ten mod, bo mapy nie są dla mnie jak najlepsze. Ja w ogóle dobrze ile? No, pamiętajmy, że tak muszę wracać w takim kierunku. O, o, <laughs> zapamiętam. O, zapamiętam, pewnie zapamiętam, bądźmy sobie szczerzy. Moim zamiarem powinien być to, że szukam surowców od razu i zbieram. Kurczę, właśnie nie mam planu, co by zrobić. Nie, nie, nie pomyślałem, moi drodzy, kurczę. Nie pomyślałem, przyznam wam się. Jezus! O, to ja zniszczyłem trawę jakimś cudem. Jest tak ciemno, nic nie widzę. Ale to no, nie przeżyję tą noc, bo jestem uzbrojony mniej więcej. Z kolejnych filmów. No, filmów akcji aż tak dużo nie oglądam. Z filmów akcji, które lubiłem, był u nas ostatnio była akcja komedia Stuber film. Bardzo fajny, polecam. To wam powiem szczerze. Polecam, polecam. Tutaj mamy to. Tu... Kurczę, gdzie ja w ogóle poszedłem? Nie w tym kierunku kompletnie. Jeśli chodzi o ocean i przygodę. Jeśli uważacie, że on po prostu wziął kordy. Nie, nie znam się na kordach. Jestem naprawdę na, taki, na takim poziomie dość głupi w tym Minecrafcie. O, chyba tutaj byłem. O, doszliśmy do oceanu. Tak myślę przynajmniej. Au, strzelaj sobie kogoś innego, proszę. Tutaj mamy glinę, ale nie będę się bawił w zbieranie w niej. Jak mówiłem, nie są od budowania ślicznych baz. Będę potrzebował po prostu dużo tych trzcin cukrowych, ponieważ będziemy potrzebować mnóstwo map do takiego półmózga jak ja. Tutaj są pola, a nie ocean.
Zobaczmy dalej. Pusta polanka. O Boże, przepraszam, mikrofon w ogóle tutaj właśnie ocierałem. Bo pewnie wydawało z siebie nie, nieciekawe dźwięki. Ach, ława na ławę i szukamy dalej. Też no, wiecie, nie wiecie, mamy live'y cotygodniowe w każdą niedzielę będziemy mieć, prowadzimy. Na razie pomysł jest oh, Halloween, październik, straszny październik oczywiście. To z horrorów i na razie przechodzimy amnezję. Właśnie przejdziemy, ale to nie jest najdłuższy horror. Oczywiście możecie zaproponować, co byście chcieli zobaczyć, coś innego niż horror, bo oczywiście nie będziemy was zanudzać tym. W ogóle właśnie nie wiem, ale to jaki kierunek kopiuje teraz ta, ten let's play? Żeby przejść tą grę. O Boże, tutaj mamy kłunię. Mam jak zrobić kłunię. Oh my god. Ten dzień nadejdzie kolejny. Bo się kupię. Jest ciemno. Jest długo i ciemno i to mnie przeraża. A myślę, przeraża właśnie akurat let's play z Minecrafta nie są takie najlepsze. Przyjemne, no dużo się nie dzieje u mnie, bo to są akurat nie wiem jak rozwijać teraz tą akcję. Oho. To jest fajny fan klub. Karamba, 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 błagam, niech już będzie ten dzień. No, to ja nawet nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. Źle poszedłem. Jakim cudem ja wiem, nawet jednak już zapomniałem nawet właśnie, jakim kierunku szedłem. Hmm, tego człowieka. Błagam, dzień, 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 dzień. To tak długo zajmuje to. Fajne. O! Wyszedłem w pulpit, i już miat. Okej. Stepora, a tam mamy dżunglę, lunglę. Skóry nie potrzebuję, chociaż potrzebuję na siodło na książki, nieważne. Idziemy dalej. Cześć, pan Szkielet, pan Kostek. Nie lubimy go. Kurczę, podróż nocna w Minecrafcie. Tak nazwijmy ten odcinek. Albo i nie. O, no już zejdź, błagam, słońce, słońce. Ile tej nocy, ile tej nocy. Będę narzekał właśnie potem do domu, że będzie za krótka noc, bo się nie wyspałem znowu do pracy. Też macie? Mam nadzieję, że nie. Już błagam, to idę w st- O, idę w stronę księżyca. Co tam? Kiedyś cię znajdę. Hmm, ciekawe. Tutaj akurat na mapie niby nigdzie nie jesteśmy, znaczy no, no nie jesteśmy w tym samym miejscu. A tu to nadal jesteśmy pokazani. Hmm. To dziwne. Powinienem zrobić po prostu kompas. Na mapie są kierunki? Nie bardzo. W tej chwili kierujemy się na południe. To chyba już byliśmy. Błota, błota. O, potrzebuję ziemi właśnie. Znaczy kamieni, patrz, dobre pytanie. Oj, karamba, karamba, karamba. O, film o superbohaterach. No, są dobre czy są złe? No, powiem tak, no Marvel robi całkiem, całkiem. O, całkiem, całkiem nie obrazi się od razu. No wiadomo, robią, robią dobre, przyznam. Thor ten najnowszy był wow, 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 wow. Spider-Man. To wiadomo, też rewelacja. Ale trochę z tego już wyrastamy, nie, nie kręci mnie to tak.
Komiksów też już za bardzo nie czytam, chociaż czasami, czasami kupię, jak coś jest ciekawego. Niestety nie są. No, przynajmniej o superbohaterach mi się tak wyczerpały, często jest to samo, ale bywają perełki jak Immortal Hulk, polecam serię, ale do pewnego momentu, bo potem oczywiście trochę odbiega od tego, co bym chciał. I oczywiście problem z ceną komiksów też. Się przemuszę do dwu, dwóch serii, lubię, czy to jest Czarny Młot, który jest właśnie bardzo dobrą, nie powiedziałem parodią, ale pokazuje właśnie takich kultowych superbohaterów w innym świetle trochę, retro, tak nawraca do starych tematów. Są i są teraz, robią poboczne jakby komiksy, które opowiadają historię właśnie nie o głównym wątku złodzieje. A mamy pożar, odbiegamy. Pożar. Zbliżamy się. Będziemy mieć, po... Będziemy mieć sytuację jak z Amazonką. Ja, Zeus. Ale nie możemy na niego patrzeć, bo... Ale to się ten... Don't Starve to by ten. Wszystkie drzewce by się po prostu wkurzyły. Ile węgla by było? No nieważne. Don't Starve to będzie pewno późno, późniejsza seria grania, bo raczej byście nie chcieli, żeby cały czas było granie w survivalem, bo jest mniej oczywiście. Znaczy zarazem może być dużo akcji, w nocy jest dużo akcji, bo dużo się dzieje naprawdę co chwilę. Trochę gorzej, ponieważ to trochę moja trochę wina, wam przyznam, że jestem kompletnym tłumakiem i nie wiem, co ja robię. Idziemy na ten na południe. Co tam, czemu południe? Nie wiem. Jestem rebeliantem i nie idę na północ. Czarny Młot, polecam serię, jest, jest po polsku i polecam kupować w sieci Bonito zamawiać, ceny są bardzo dobre i dość szybko, jeśli na przykład wybieracie punkt odbioru, dość szybko przychodzą dostawy zamówienia i macie bum ciach ciach, jesteście z bonito kropka p l. Drugą serią, którą mogę wam polecić, to jest Hrabstwo Harrow. Bardzo, bardzo fajna jest kreska, właśnie graficy tutaj to robią. Jest, jak jest namalowane, narysowane, nie wiem, jak tutaj to wam powiedzieć dobrze, bo, bo aż takim znawcą nie jestem. Oczywiście to nie jest też najlepszy horror, jeśli chodzi o komiks, ale fabuła jest dość ciekawa, rozwinięta, jest taki trochę taki niewinny ten horror. O, widzę domek wiedźmy. Złożymy jej, złożymy jej miłą wizytę. Niespodziankę, chociaż mnie już widzi tam. Oj, hoj, hoj. Dawaj, po przytyłu. O! Nie ma picia. Nie, nie! Za oszukista. Uuu, instant health. Bardzo mi się to podoba. Glowstone. Też dobrze, też dobrze. Nie potrzebujemy tego, tego, tego. Gdzie my jesteśmy? Powiedzcie mi, znalazłem chatę wiedźmy, to może być podstawowy domek. Co? Więc fajnie to wygląda. Cześć. Przyda nam się to. I chałupę opuszczamy. Dalej ku przygodzie, ale nie wiem, gdzie my jesteśmy. Północ na północ. Błądzi, błądzę, błądzę. Błądzę to błądzę. Zobacz, przepraszam za to. A chyba widzę, że mniej więcej wracamy do tego samego momentu. Więc widzieliśmy nasze okolice. Wiemy jedno. Na razie gubię się łatwo.
Jak zawsze. I, i to chciałbym wam powiedzieć. Wszystko idzie z głowy, wypala mnie. Jestem teraz taki bezmyślny, jestem takim zombiakiem. Uuu. Nie mam pomysłów. Gadać na razie o komiksach, filmach, trochę grach. Głównie właśnie o strategiach turowych. Bardzo uwielbiam serię Heroesy. E, ich akurat takich podstawowych rywali raczej dużo osób nie zna, Apostołowie, e, polski tytuł, ale to tylko pierwsza część niesie taki tytuł, a potem jest Disciples. Disciples. Że to pewnie wymawiam albo dobrze, to serię też lubię. Ma bardzo ciekawe podejście, oprócz właśnie trzeciej części, już to już wiadomo, wtedy akurat to jest. Mam, mam, yy, mamy kontakt z Heroesami bardzo, bo normalnie jak w Heroesach gracie, jeśli ktoś grał, to jest gra turowa. Zbieramy armię, kiedy jest e, walka, jest, mamy akcję turową. No, cały czas jest akcja turową, ale tym razem mamy e, bitwę do stoczenia. Po, po, mamy pole tej bitwy i ma, mamy jednostki, jak właśnie w szachownicy. Ruszamy tam, gdzie chcemy. Każdą naszą jednostką, no nie do końca każdy ma jak, jakiś zasięg tego ruchu. No. A w tym czasie od jedynki do dwójki Disciples to dwójka jest chyba najlepszą częścią, często akurat sequele są dobre, jak ja lepsze, a potem są złe, oprócz oczywiście Heroesów trójki, co jest mła. Good forever, to mamy do czynienia. Ale dobra, wracając do Disciples, trochę inaczej to wygląda. Tutaj nie mamy, nie mamy tej właśnie pola bitwy, nie mamy, po prostu mamy już bitwę i jeszcze trochę bardziej jak w J R P G, R P G turowe, że wszyscy są od razu naprzeciwko siebie i najwyżej mają zasięg ataku, czy na przykład zasięgowi mogą zaatakować tam za plecami, są po prostu jakby dwa sloty, szereg przedni, szereg tylny. Sześć jednostek może być maksymalnie, plus są oczywiście większe jednostki, które biorą więcej miejsca. T P i możemy ustawić tam zawsze magów i zawsze łuczników dajemy tył, żeby bronić i na początku bossów, żeby ich bronić. Dobra. Zagadałem się i skupiłem się, gdzie ja pochodzę. <laughs> O, o, nie wiem, potrzebuję zrobić sobie jedzenie. Kurczę, łóżko bym zrobił, ale nie chcę, bo mijać te nudne, długie noce. Bo tak zrobimy, to jest zabijemy sobie te owieczki na połóżko. Unikać starcia z nocami niepotrzebnych, naprawdę to pewno jest to ciekawe. No i wracając. Jak mówiłem, bez e, siateczki, oprócz oczywiście Disciples trójka decyduje, a wejdź to, robimy to, co nasz rywal, to jest to, co chcieliśmy zrobić my. I tak też zrobili, moi drodzy. Trochę lubię, ale naprawdę Disciples trójka to tylko kampanię, kampanię mamy, co też nie jest to, trochę jest dużo błędów tej gry, mamy jeden dodatek tylko.
I nie mamy scenariuszy, ani zabawy właśnie tworzenia. Chyba jest kreator map, ale my sobie szczerze najlepszym czasem nie jesteśmy. Lubię właśnie coś takiego jak w Heroesach Trójki mamy edytor losowy map. Tworzy nam, sam generuje nam świat i to jest wow. Mamy zabawę w nieskończoność, szczególnie z modem Horn of the Abyss. U, jeszcze powiększa mapę. To będzie mój quest kiedyś przejść na najtrudniejszym, bo na największej mapie jakiejkolwiek mają. Do diabła, nie umiem. A tylko nekromantami mogę to chyba zrobić magią. Głównie tutaj właśnie polega to na stosowaniu też dobrze magii. No znaczy są strategie też. Okej, okej. Mhm. O. O, dobra, piesek nam rozjaśnił trochę. Teraz wiemy, co się dzieje tutaj. Zrobimy sobie łóżeczko, które będzie naszym przenośne. Mamy łóżko. Tak. Uff. Wstajemy i w ogóle, w ogóle jest kompletna inna mechanika czarów, jeśli chodzi o Disciples. Szkoda, głównie czary są, nie są podczas bitwy, tylko właśnie na mapie przygody. Też stosuję, żeby osłabić przeciwników, bo tutaj akurat zamiast staków, staku właśnie typu danej jednostki mamy akurat tylko jedną jednostkę, która ma punkty życia i się dużo punktów życia. No, są takie, takie postacie, takie jednostki, które od razu nie ma. Nie będę się bił z Endermanem, nie wiem co. I czary, które leczą. Oczywiście są mikstury zdrowia tutaj, bardziej pod R P G. Ulepszam tutaj naszego bohatera pod, pod względem, że zna czary, czy zna artefakt, może korzystać z artefaktów, a nie jak w Heroesach, że od razu każdy może skorzystać z artefaktów, nie trzeba mieć tutaj znawców. I są dużo klas postaci, czyli na przykład na pewno jest łotrzyk i tutaj może mieć tylko tyle jednostek, jest dowódca, który jest takim wojownikiem bardziej i może mieć dużo jednostek i ma dużo H P i ma dużo ruchu głównie. Lepiej tam właśnie też jest podział właśnie na latające i nie latające, jak w Heroesach, ale tutaj akurat bohater, znaczy nie latający, latający to głównie na polach bitwy, a tutaj akurat jest podczas podróżowania. Jest od razu dużo więcej punktów, nie trzeba statkiem się poruszać, co jak w Heroesach tak samo zmniejszało trochę punktów ruchów, chyba że zrobiliśmy naszą postać pod żeglarstwo. Ale dobra, nie gadajmy już o tym. Gdzie ja w ogóle będzie? <laughs> Was przepraszam, gubiłem się. Powinienem szukać gór teraz. Jakiekolwiek znajdę. Czy Jarosław znajdzie kiedyś z powrotem drogę do domu? Tego się dowiecie w następnym odcinku. Blulu. Ale jesteśmy tutaj, moi drodzy, nadal nie uciekamy nigdzie jeszcze. Dobra, no i uff, no dobra, kończymy w tym lesie, moi drodzy. Takim bajecznym, grubym lasku w tym odcinku. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, przepraszam za trochę mniej akcji i widzimy się w następnym odcinku razem.